Czy zapiekanka Margherita może smakować niczym pizza Margherita? Zrobię wszystko, żeby tak było. A wykorzystam do tego grill, bo było nie było, wakacje są w trakcie. Najlepiej ją zrobić oczywiście na grillu, ale z wykorzystaniem prawdziwego drzewa. Zapiekanka nasza nie będzie dzisiaj taką klasyczną zapiekanką, ale będzie dodatkiem niczym grzanka albo duży tost do zupy serowej błyskawicznej, do której potrzebuję co? Potrzebuję serki śmietankowe, takie topione, które najczęściej używamy. Do czego? Do smarowania pieczywa. Zupę już mamy delikatnie kremową, ale brakuje mi jeszcze jednego składnika, którego ja uważam musimy dodać, mianowicie dobrą śmietankę trzydziestosześcioprocentową. Zupa praktycznie jest gotowa, zapiekanka również, zatem przychodzi ten moment, że mogę złożyć wszystko razem do kupy. Ostatnim składnikiem naszego dania będą świeżo smażone pomidory. Na czym? Na oliwie, bo Włosi tak lubią. Trzymając się zasad i klimatu włoskiego, przechodzimy do wydania dania. Nieduża ilość koperku świeżego i kilka kropel oliwy na wierzchu. Zapiekanka Margherita i do tego krem serowy.